Hello, tu Michał, Pozytywny Groomer. Zaczynamy kolejne lekkie gadki pozytywnego groomera, czyli luźne pogawędki na sprawy czasem ważne. <laughs> Słuchajcie, w tym momencie mam godzinę 20:38. Tu w tej lokalizacji jestem od godziny 7:30 rano, czyli ponad 12 godzin. No już można rzec nawet i 13. 13 godzin pracy. Co wy na to? Kto z Was tyle czasu pracuje i jak się po takim czasie pracy czujecie? I właśnie chciałbym poruszyć pierwszy odcinek z cyklu Zawód Groomer, bo to jest bardzo ważne, co robicie w życiu i czy faktycznie robicie to, co lubicie i czy ta praca daje Wam satysfakcję i przyjemność. Czy jak przychodzicie do pracy, wstajecie rano i myślicie pozytywnie o tej pracy, że fajnie, wow, dziś będę mieć kilkanaście fantastycznych pielęgnacji. Będzie również czyszczenie ząbków u kilku piesków, będzie usuwanie kamienia, będą trymowania, będą kąpiele, będą duże rasy, małe, będą nowi klienci, nowe psiaki oraz ich historie, więc dużo się rzeczy dzieje. I jak to właśnie wygląda w zawodzie groomer? No po prostu, prosta sprawa, jeżeli lubicie to, co robicie, to po prostu ta praca wychodzi Wam lekko i przyjemnie. I to jest bardzo, bardzo ważne. W moim przypadku praca ze zwierzętami wiązała się również z edukacją. Jestem z zawodu groomerem, ale <laughs> z wykształcenia jestem zootechnikiem, więc po prostu te zwierzęta zawsze w moim życiu były. I widzę po sobie, że im więcej jest zwierząt w moim życiu, tym po prostu jest lepiej. Im więcej jest zwierząt, tym po prostu ta praca i te moje życie fajniej się układa. Więc jeżeli zastanawiacie się nad zostaniem groomerem, czyli fryzjerem psów, tak? Oczywiście groomer również może pielęgnować inne rasy, w salonach są pielęgnowane, inne gatunki w ogóle zwierząt mogą być pielęgnowane przez groomera, koty, mogą być czesane kotki, mogą być strzyżone, mogą być pielęgnowane świnki morskie, też czesane, <laughs> może strzyżone, choć nie widziałem tego. Groomerzy są również od koni. Po prostu, jeżeli zastanawiasz się nad zmianą zawodu, bo po prostu na przykład tak jak ja kiedyś trochę masz już dość bezpośrednich kontaktów z ludźmi, po prostu tych ludzi w twoim otoczeniu, w twoim zawodzie jest zbyt wiele osób i po prostu już się pomału gubisz w tym wszystkim, to sądzę, że grooming może być dla Ciebie. W moim przypadku było tak, że ja 11 lat temu pracowałem w zawodzie związanym ze sprzedażą i kontakt był bezpośredni zawsze z ludźmi i były również, jak sprzedaż, to były również różne tabelki, było również ciśnienie na wyniki, a to człowieka spala, a to człowieka stresuje, przynajmniej mnie. <laughs> I praca z psami jest, można powiedzieć, balsamem na różne problemy, na różne, no po prostu, na pędzący świat. Więc jeżeli masz pewną ideę, to ja Cię popieram. Masz ideę, by zostać na przykład groomerem, by zajmować się z psami, super. W moim przypadku ja mam jeszcze takie ogromne szczęście, że no nie dość, że pielęgnuję psiaki, to mam naprawdę fantastyczny zespół ludzi, którzy mi pomaga, którzy oni mnie wspierają i nawzajem. Więc nas jest w naszej ekipie jest więcej, nie tylko ja, ale są i groomerzy, i asystenci. O asystentach też popowiadam w kolejnych odcinkach, więc my wszyscy się wspieramy tak, by psy już tutaj w salonach naszych dobrze się czuły, a jak się będą dobrze czuły, no to będą się fajnie zachowywały, będą fajnie współpracowały i to wszystko będzie po prostu w ramach pozytywnego groomingu, czyli w ramach pielęgnacji z nastawieniem na dobro psa, na jego dobre samopoczucie, na to, żeby po prostu się dobrze czuł, bo to się odbija jak piłeczka ping-pongowa, pies się fajnie czuje i my się super czujemy i nawzajem. Więc tak to wygląda. Więc zawód groomer uważam, że to jest zawód zdecydowanie przyszłościowy, dający dużo, dużo pozytywnego kopa, ale to jest jedna strona medalu. Na początku jest to zawód trudny, ale o tym też poopowiadam. Po prostu chcę Ci dać pewien pomysł, że albo pewnego kopa, że jeżeli się zastanawiasz nad zmianą swojego życia i postawieniem na zwierzaki, na przykład na psiaki, to może już czas najwyższy. Mamy właśnie już zaraz godzinę 9. Ja jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Dużo fajnych pielęgnacji, dużo wspaniałych relacji z psami, dużo żartów w pracy, tak? Bo ma być super atmosfera, a to nie wpływa negatywnie na jakość i profesjonalizm. Ja uważam, że jakość i profesjonalizm spokojnie może iść równo z poczuciem humoru. Po prostu ja się dobrze wtedy czuje. Niekoniecznie chcę być poważny. Zawsze. Poważnie wykonujemy swoje czynności, staramy się, jesteśmy profesjonalni, ale poczucie humoru, szczególnie jak mamy do czynienia ze zwierzęciem, które jest zestresowane, które niekoniecznie się dobrze czuje w czterech ścianach pracowni groomerskiej, to taki uśmiech, po prostu rozluźnione szczęki, odpowiednia mimika, to psy to doskonale sczytują. Więc taka wrzutka moja w dniu dzisiejszym. Jutro kolejne dni, kolejne pielęgnacje i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim jest super, bo po prostu każda pielęgnacja się od siebie różni. I każdy pies się od siebie różni. W ramach jednej rasy, nawet w ramach każdego psa, dany pies może się od siebie różnić na przestrzeni lat. Po prostu jesteś świadkiem często jako groomer, jak się psy zmieniają, jak ze szczeniaka stają się już takimi młodziakami, młodzieżą, później już się stają coraz bardziej dojrzałe, ich charakter się zmienia, ich wygląd się zmienia, to jest naprawdę coś fajnego, tak? No i oczywiście relacje z ludźmi, czyli z klientami. Dla niektórych jest to problem <laughs> w tej pracy, bo to jednak ktoś musi przyjść z psem i go przyprowadzić, ale są bardzo fajne, tak? Więc polecam, zastanów się i widzimy się w następnym odcinku. Cześć! A teraz Cię zaskoczę. Poczekaj. Podkład muzyczny. Chwilę. Dum, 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 tum, dum, dum, tum, dum, dum. Tum, dum, dum, tum, dum, dum, tum, dum, dum. Tum, dum, tum, dum, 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 tum, dum, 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 tum, dum, tum, dum, dum, tum, dum, dum. Tak jest, elektryczny stół. Ła! <laughs> Trzymajcie się, pa! Stop, stop! Już nie ma co, dalej jechać. Okej, dzięki.